I'm feeling life like a one-way ticket to hell. I'm on a high going down, down, down. I wanna wipe that sad, sad feeling away. Down, down, down. I'm feeling life like a one-way ticket to hell. I'm on a high going down, down, down. I wanna wipe that sad, sad feeling away. Down, down, down.
Siemano ludziska, jestem MCPolCraft, a to jest Minecraft Wyspa Lost, odcinek 8, tak. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się w sumie nie wiem czym. No, ale okej. Jak widzicie, mam zbroję żelazną, powiększony dom. Już wam pokażę, jak wygląda na zewnątrz. No, tutaj tak wygląda. Jeszcze nie zdążyłem wszystkiego pozmieniać w nim. Okej, idziemy. Farmę powiększyłem. Krówek, no. Nie wiem. I tak ten dom się oto tak prezentuje. No. I w dzisiejszym odcinku nie wiem co zrobimy, nie wiem. Ale chyba pójdziemy wykopać obsydian, nie wiem. Albo trzcinę. Mamy? 5 diaksów. 5 diaksów. Okej, wiaderko lawy mamy, bo wziąłem z kopalni jeszcze po tamtym odcinku. Okej. Mamy trzcinę, zamieńmy ją na papier. Okej. Niestety, nie ma. Okej. A więc bierzemy się dalej. Mamy już 18 kartek. Skórę. Mamy gdzieś skórę jakąś? Nie ma. Też nie ma, ale żarcie jest. Tu? Jedna skóra. Książkę się robiło z skóry i nie wiem. Nie pamiętam. Teraz żaden mobek nam nie podskoczy, bo mamy zbroję żelazną. No. Uwaga. Mogę sobie to wziąć. Ciach, ciach. Nie wiem, taka farma sądzę, że każdemu powinna starczyć. No. Niedługo, tak, niedługo chyba nakręcę mój pierwszy unboxing.
Nie wiem, będę odpakowywać taki fajny telefonik nowy. I możliwe, że coś nagram z tego. No. Zabijmy tą krowę. Bo ja jej nie chcę. Jest. No. Patrzcie. Trzcina wyrosła. Jej. Ile? 7 sztuk. Musimy pozabijać trochę tych krów i innych zwierzątek, bo potrzebujemy skóry. Przykro mi. Krowa, krowa. Nie spadnij. Mówię do krowy, żeby nie spadła, a sam spadam. Nie ma to jak. Patrzcie. Uuu, widzę woda. No. Zawdzięczam to tej rzeczy. No. Okej. A więc pogadajmy na przykład o różnych sprawach. Na przykład, dlaczego odcinki są tak bardzo rzadko. Po prostu nie mam czasu. Czasami, ale staram się wypuścić odcinek raz na tydzień. Jakiś, z powodu właśnie tego, że nie mam czasu. Jakoś tam wam próbuję to wynagrodzić. Nie wiem, czy udany sposób, czy nie, ale próbuję. Odcinek ten będzie mega krótki. Nie, postaram się jakieś chyba 15 minut. No. Też by dobrze. Patrzcie. 15 minut to myślę, że starczy wam. Już dziękuję za 22 widzów, no. Na moim kanale. Po prostu zdaję sobie sprawę, ile to już osób. Po prostu strasznie dużo. I wiem, że nie wszyscy są zaciekawieni Minecraftem i dlatego taką nową serię ze starych gierek mam zamiar stworzyć tą. Nie wiem, poproszę, dowiem się taką starą grę, nie wiem, znacie taką starą grę jak Commander? No, właśnie myślę, że sobie w nią zagram, bo ona bardzo fajna była. Jest w sumie. No. Jeszcze zabijemy tą krowę i powinno być ok. Jak ja uwielbiam tą wodę. No. I słyszeliście o najnowszej wersji Minecrafta, co mają zamiar dodać? Już chyba dodali. Te konie. I moja reakcja na te konie jest, no w sumie ekstra, ale ludzie po prostu z Minecrafta chcą zrobić Metina drugiego, dwójkę. No, wiadomo, Metina chcą zrobić drugiego. Bo co, Metinie da się jeździć? Da się. No.
Jeszcze brak, żeby ludzie mogli zacząć z tymi innymi rzeczami stawać i sprzedajemy, no. Nie wiem. Jak wyjdzie, nie wiem, jakiś ten, ta główna wersja, no, Metina 3, bo wiecie, że są różne dwójki, na przykład coś tam, coś tam, no. To są takie jakby podrzędne wersje, a nie wersja główna, no. I właśnie nie mogę się doczekać, kiedy ona właśnie wyjdzie. Okej, myślę, że żarcie nam starczy. Teraz idziemy na przygodę. Krótką. Patrzcie, żelazny miecz. Dziękuję. Ale ładny. Ładny wodospad. Co wy na to? Ja się oddalę trochę. Ładny. Taka mapka epicka mi się wygenerowała. Lubię ją. No. O, krówki. Dobra. Właśnie nie wiem, co się dzieje z tymi krowami, że ich mało jest. Aha. Nie wiem. Okej, a więc idziemy do domku. Nie. Segregacja. Segregujemy i poczekajcie chwilę. Ja to zrobię krótkie cięcie i się dowiem, jak książkę zrobić, bo nie pamiętam. Okej, dowiedziałem się, jak się robi książkę. Zobaczmy, czy dobrze. Dobrze, że wziąłem trochę więcej skóry. I zrobimy książkę, bo potrzebna nam będzie książka. Jedna będzie, o. Dokładnie taki przepis. No. Zróbmy może od razu tyle książek. Co wy na to? Okej. Dwie książki zróbmy. I zobaczmy, jak się robi enchanting table. Okej, jedna książka jest potrzebna. W sumie nie wiem, co dalej robimy, ale dobra. Chyba pójdziemy znaleźć jakiś cave czy coś. Poczekajcie. Wyczyścimy się. No. I zobaczymy. Posprzątamy trochę u nas. Dobra, śmiecie, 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 śmiecie. Okej. Nie, będziemy używać dwa miecze. Okej? No. Pochodnie. Bierzemy pochodnie.
Ale dużo pochodni. No, to już rozumiem, to już więcej. Okej. Mamy dwa kilofy. A więc idziemy do cave'u jakiegoś. Cave'ów to ja tu mam mnóstwo, ludzie. Idziemy do tego. Czy on jest duży, czy mały? Duży. No pomysł, zróbmy takie, jak to mówią, prowizoryczne schodki. No. A więc złazimy w dół. Okej. Nie wiem. Odcinek ten będzie też długi. Nie, dobra. Nakusiliście mnie, brawo. Zrobię odcinek 20 minut chyba. No. A więc dobra. Rozświetlmy to trochę. Bo tak, zamiast rozświetlać, to się bawiłem. Kurczę, nie rozświetlanie, no. Poczekajcie. O. Dobra. Mamy schody, mamy. Idziemy w dół. Nie wiem, złe zrobiłem te w ogóle pomieszanie. O, tak powinno iść. Ok? Jest żelazo. A więc wykopujemy żelazo żelaznym kilofem. Nie, szkoda. Kopiemy w tym. A więc dobra. Musimy tak bardziej kopać, kopać, kopać z dużą prędkością. No, nie pamiętam. W sumie nie wiem, na którym piętrze jesteśmy. No. Gram jeszcze na takiej starszej wersji Minecrafta, chyba 1.5. Tak. Bo 1.5.1, ale teraz już jest 1.5.2. No. Nie przerzucam się na razie. Bo w sumie mam tutaj potrzebne jeszcze rzeczy. No. A więc kopiemy dalej. No, a. I o najważniejszej rzeczy wam nie powiedziałem. Dostałem partnera w RPG, chyba Networks, tak. Partnera dostałem. No. I chciałem wam tak was poinformować, że dostałem partnera, no.
Po prostu, o tak o. Bo chciałem, żebyście wiedzieli. No. Kurczę. Nie wiem, czy starczy kobla. Jak? Powinno starczyć. Okej. A więc kopiemy dalej. Mhm. Okej. Robimy stopa. Okej. Wróciliśmy po przerwie. Jak tam, coś tam chcieli. No, jak zwykle. No. A więc w dół czy w górę? W dół czy górę? W dół. No. A więc idziemy w dół. Najpierw to może rozświetlmy, a później pozbieramy. Bo węgla mam tak dużo, że w sumie niepotrzebny mi. Jak wiecie, szukamy teraz tylko diaksów i żelaza. O. Niestety teraz to są tylko surowce najważniejsze. Bo węgla już mam tak dużo. No może nie całą skrzynię. Są takie osoby, co mają całą skrzynię węgla. Nie. Sio węgiel. Zbyt dużo ciebie mam. Dobra. Nie wiem. Niedługo będzie unboxing. Mój pierwszy w życiu, nie wiem. Zobaczycie moje ręce. Jej. Marzenie się spełni wasze. Okej. A więc kopiemy dalej. Tego. Wiecie co? Chyba nagram odcinek półgodzinny. Albo go podzielę na pół. No. Poczekajcie, ja chyba zrobię cięcie i zobaczymy się, jak znajdę coś ciekawego. Bo tutaj na razie nic nie ma i nuda. A więc widzimy się za chwilę. Okej, ludzie. Niestety nie znalazłem nic. Nie znalazłem diaksów, ale patrzcie, ile żelaza. Okej. Zrobimy starą, dawną metodą. Dół, w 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 dół. Nie, na takich metodach nie fajnie. No ale może się wreszcie uda trafić na diaksy.
Trzymam kciuki, żebyśmy trafili na diaksy. Nie mam pojęcia, na którym poziomie jesteśmy. Nie mam pojęcia. Kurczę, nie mam pojęcia. A więc dalej kopiemy. Sprawdźmy. F3, który poziom? 12. Czyli 12. Czyli tutaj diaksy są. A więc używamy starodawnej metody. Może znajdę. O, dirt. Dobrze, dobrze, dirt. Tam gdzie dirt, tam gdzie diaksy. No. To dobrze, dobrze, dobrze. Okej. Kopiemy. Kopiemy, aż dopóki nam się kilof nie skończy. Później będziemy szukać. Dobra, gdy gravel jest, to skręcamy. Tak to działa. Powinienem trafić na diaksy. Wkurzam się. Powoli. Powoli się zaczynam wkurzać. Bo diaksów nie ma, a kilof... No psuje się. Jedno słowo. Gdzie są moje diaksy? Gdzie są moje? Nie wiem. Dobra. Kilof się skopał. Nie mam dosłownie już nic. A więc dobra. No co tu gadać? Musimy wyjść. Dobrze, że wyjście jest blisko. O! Lejemy, lejemy. Goście, lejemy go! Giń, Zenek. Ile Zenków? Ty, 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 ty! Kobla mi kradnie, złodziej. Zostaw mojego kobla. Jak można być takim złodziejem?
Drugi Enderman zakichany. Co za złodziej, jak można kraść? Widzicie? Niby Minecraft jest taką dobrą grą, co uczy. Ale widzicie, co się dzieje? Ząbek kradnie dirta. Ha. I to ma być normalne. Nie wiem. Dobra. Ja tu chyba zakończę i postaram się wyjście znaleźć, bo nie chcę błądzić jak owca. A więc widzimy się za chwilę. Czy chyba znajdę wyjście. Okej. Już jesteśmy prawie dosłownie przy wyjściu. Tutaj jest wyjście. O. Dosłownie w tym miejscu, no jest wyjście. Okej. A więc idziemy. Pochodnia. Okej. Uwaga. No. Dobra, sorry ludzie, że nie... Sorry, że nic się nie odzywałem. A to ja zaraz ginę. To nie fajne. O, chyba widzę, tak. Uwaga, uwaga. 3, 2, 1, jest. Uwaga, noc. Noc. Okej. Lecimy. Lecimy. A więc tu. Odcinek będzie długi, powiem wam tyle. Idziemy się przespać. Jak diaksów. Tak nie było, to tak nie ma. Dobra.
Okej. F5. Okej. Ja byłem MCPolCraft. Z góry pozdrawiam. Jeśli chcecie być na bieżąco w moich materiałach, subskrybujcie. No, a więc ja się z wami żegnam. Pozdrawiam z góry. No, a więc co tam dalej powiedzieć? Nara. Nie zapomnijcie tego odcinka skomentować, jeśli chcecie być na bieżąco w moich materiałach, subskrybujcie. Okej, a więc cześć i nara. Życzę tam udanego dnia. Pa, pa.